Wbijam do biedry po chleb i pasztet, a tam takie oto urządzenie. No nie mogłem przejść obojętnie, dlatego że czołówka wygląda na potężną i też napis głosi, że jest dość potężna. 500 lumenów, proszę Państwa. No i teraz pytanie, czy jest to rzeczywiste 500 lumenów? No ja tego nie będę komputerowo sprawdzał, po prostu przetestujemy w terenie. Wiadomo, że jeżeli ja zaświecę latarką tego typu gdzieś w jakimś bunkrze, w podziemiach, że ona będzie mocno świecić, bo to światło się od ścian odbija wtedy. No ale latarka o takiej mocy powinna już ładnie rozświetlić nam okolice w lesie, gdzie to światło się mocniej rozprasza. I taki test sobie zrobimy w tym odcinku. Leśny test tej latarki nocą. 500 lumenów. Potężna latarka z Biedronki. Czy jest cokolwiek warta? O tym w dzisiejszym odcinku. Jako że odpaliła mi się w opakowaniu, rażę raz siebie, raz panią operator, świeci naprawdę mocno, nie wiem jaki to jest tryb, ale trzeba ją otworzyć i okiełznać. Bydle niesamowite, bo ma tutaj jeszcze z tyłu jakiś akumulator z tyłu głowy, więc to nie jest już leciutka czołóweczka. Nie chcę tutaj śmiecić. Instrukcja obsługi. Na razie wszystko na bok. Kabelek USB-C. A skoro USB-C, to znaczy, że jest to latarka ładowana. Dobrze i niedobrze zarazem. Zależy, do czego jej używamy. Jeżeli na krótkie w miarę wypady, to fajnie jest mieć po prostu ładowaną. Po każdym wypadzie ładujemy, idziemy z powrotem, nie martwimy się o baterię. Natomiast jeżeli wybieramy się do lasu na kilka dni, no fajnie by było móc wymienić baterię. Dlatego sprawdźmy, jak te akumulatorki wyglądają. Czy są to akumulatorki, bo czasami są takie wymienne po prostu. Czy to się da otworzyć? Coś mnie żre? Otwieramy. Tak, to są akumulatorki wymienne. Pani operator zrobiła szerokie oczy, bo różowe. Tutaj akurat 800 mAh. No i co? Jeżeli mamy tego typu ogniwa, możemy sobie zabrać ich więcej do plecaka, więc mamy takie dwa w jednym, można powiedzieć. To jest zarówno latarka, w której możemy wymieniać baterię na bieżąco, jeżeli jesteśmy kilka dni w lesie, jak również taka, którą po powrocie do domu możemy po prostu doładować z kabelka, nie wyciągając tych baterii. Czy ciąży na głowie, to trzeba by było sprawdzić. To za chwilę. No ale ogólnie rzecz ujmując, mamy coś takiego z tyłu. W innych czołówkach tego nie ma zazwyczaj, bo bateria jest z przodu. No i mamy czołówkę. Sama czołówka jest lekka. To może być też dobre rozwiązanie, że ciężar akumulatorów jest z tyłu, a nie z przodu, bo inaczej by nam to wszystko dyndało tutaj. Pani operator ponownie w szoku, bo zdjąłem czapkę, a ona stwierdziła, że mam umyte Daje, daje, naprawdę. Wy tego możecie nie widzieć, ale jeżeli ja sobie zaświecę w oczy, to jest natychmiastowe porażenie i oślepienie. Tryby są zależne od tego, ile diod uruchomimy tak naprawdę, bo to nie jest tak, że dioda świeci mocniej, słabiej, tylko w poszczególnych trybach mamy tak, najpierw świecą dwie główne diody, potem sobie mamy coś takiego, że cztery, a najmocniejszy tryb no po prostu świecą wszystkie naraz. Co mamy jeszcze tu z tej strony? Tak, bo jeszcze mamy tutaj diody, które odpowiadają za światło takie troszkę bardziej rozproszone. Możemy załączyć wszystkie naraz po prostu. Możemy też działać ze światłem, o, czerwonym. Więc wiecie, jest masa kombinacji, które niekoniecznie są nam potrzebne, bo zwykle to się sprowadza w terenie do tego, że chcemy mieć ten podstawowy tryb i mocniejszy. I działamy tylko na dwóch. Ja mówię, zawsze w tych latarkach mam ten problem, że ja bym chciał dwa tryby, po prostu. Słabsze światło, mocniejsze światło, no i może trzecie światło czerwone, które nie zwabia tak mocno do mnie owadów i też nie odzwyczaja wzroku od patrzenia w ciemności. Czy tu jest wodoszczelność? Bo nie bez powodu znajdujemy się nad rzeką. A, wodoodporna IPX4. Co to znaczy IPX4? Że skoro jest X na początek, to znaczy, że pyłoszczelność albo jej nie ma, albo jest nieokreślona, bo pierwszy numerek w tym IP to jest zawsze pyłoszczelność, drugi 4 oznacza, że jest ona odporna w dość małym stopniu, bo najwyższy to IP69. No i teraz tak, skoro tak, to ona jest odporna raczej na zachlapania niż zanurzenia. No ale jeżeli byłbym w sytuacji survivalowej, to co mi po tym, że ona jest odporna na zachlapania, jeżeli ona by mi po prostu spadła do wody? Chyba działa. Czyli nie jest odporna na zanurzenia, ale jednak jest. Widzicie? Świeci cały czas. Nawet ten akumulator jest zanurzony. Nie ma problemu. Działa. Więc ten podstawowy test pierwszy sobie zrobiliśmy. Jest to latarka rzeczywiście przydatna w terenie z uwagi na to, że kiedy zerwie się silna ulewa, możemy być o nią spokojni, bo skoro przetrwała zanurzenie, to tym bardziej przetrwa deszcz. No pozostaje test tego, jak ona się rzeczywiście sprawuje w terenie, jak mocno świeci, jak długo będzie świecić, no ale żeby to stwierdzić, musimy poczekać do zmroku. Wyobraź sobie, że przedzierasz się przez rozległy, dziki obszar i zostało ci ostatnie pół litra wody. Jak wykorzystać je maksymalnie dobrze, tak żeby się maksymalnie nawodnić. Ja od pewnego czasu w swoim zestawie survivalowym noszę Takie oto saszetki. Holy Hydration występuje w wielu owocowych smakach. Smak pochodzi z naturalnego soku owocowego. No i nie ma tutaj dodatku cukru, więc można spokojnie pić na co dzień. Taka saszetka zajmuje niewiele miejsca w ekwipunku, waży tyle co nic, a dostarcza tego co najważniejsze, czyli minerałów i elektrolitów, bez których narażeni jesteśmy na silne skurcze mięśni, na apatię, niemoc do działania. No takie są skutki bóle głowy, również skutki odwodnienia. Jeżeli mamy ostatni zapas wody, te pół litra, warto je wzbogacić, dzięki czemu ta woda starczy nam na dłużej, a raczej mocniej nas nawodni. Tak samo jeżeli mamy wodę pozyskaną ze śniegu albo z deszczu, zebraną deszczówkę, no taka woda jest minerałów i elektrolitów w zasadzie pozbawiona, więc należy ją wzbogacić. Moglibyśmy użyć, owszem, szczypty soli po prostu do wody, to też jest fajny patent, no ale przenoszenie soli jest mniej wygodne, w dodatku no woda z solą smakuje troszkę <laughs> gorzej. Smak owocowy naprawdę ok. Link macie w opisie filmu, macie też tam kod rabatowy 10% ADVENTURER. No a to była reklama, dzięki której zyskujemy fundusze na zakup sprzętu do testów. Nastał zmrok. Oczywiście siedzieliśmy tutaj na kamieniu i czekaliśmy, aż to się stanie. Mam ze sobą nie tylko potężną latarkę z Biedry, ale też markową Armytek Wizard C2 w wersji ze światłem UV, natomiast my tej diody UV nie będziemy dzisiaj używać, przyświecę białą diodą. Dlaczego w ogóle będę świecił tą latarką? Dlatego, że ona ma potwierdzone 500 lumenów. No może nie dokładnie, bo to wygląda trochę tak. Ona ma 1100 lumenów aż w trybie najmocniejszym, natomiast ten tryb po 90 sekundach przełącza się w tryb właśnie 500 chyba 20 lumenów, więc teoretycznie bardzo podobnie do tego, co powinniśmy uzyskać tutaj. Tutaj rzeczywiście te wartości są podane zgodnie z prawdą. No tutaj w takich tanich latarkach nigdy nie wiadomo, stąd właśnie ten test. Gotowe. Armytek przełączył się w tryb 520 lumenów. Latarka z Biedry ponoć ma 500 lumenów, więc sobie porównajmy teraz. No więc przed siebie zaświecę najpierw latarką z Biedry w maksymalnym trybie. No, nie świeci źle, widzę na dość sporą odległość, zresztą sami możecie to ocenić. Natomiast czy to jest rzeczywiście 500 lumenów, tak jak deklaruje producent? No właśnie. Teraz chowam tę latarkę i zaświecę Armytekiem. Popatrzcie, zmiana szybka. I to jest Armytek. Spora różnica, prawda?
To 500 lumenów? I to 500 lumenów? No chyba nie jednak, prawda? Więc ja tutaj uczulam, nie dawajcie się nigdy nabrać na marketowe 500 lumenów, bo to jest właśnie różnica realna. Całkiem zakryję latarkę z Biedry dłonią, gdzieś pode mnie skieruję. No i to jest Armytek teraz. To jest jak świeci Armytek, mogę się jeszcze porozglądać, żeby było widać, no ile jest światła wokół mnie. No właśnie, tak pokazuję, jak to mniej więcej świeci z odległości. Dookoła mnie papieżaki świetnie widoczne. Teraz zmieniamy. To jest Biedronka właśnie. Teraz. Silne światło świeci na dużą odległość, w zupełności wystarczające do takiej eksploracji lasu nocą, natomiast nie jest to 500 lumenów i trzeba to wyraźnie zaznaczyć. Nie, no to jest biedronkowy maks. Nic tutaj więcej nie wykręcimy. Nie wiem, czy jest opcja wyłączenia tego jakimś na przykład dłuższym przyciśnięciem. Nie, bo się wtedy włącza tryb tego migania. Tutaj jak przycisnę dłużej, też nic się nie dzieje. No żeby ją wyłączyć, trzeba się przeklikać przez wszystkie tryby. To jest strasznie frustrujące. Okropnie. Mówiłem, że sprawdzimy długość działania na baterii, ale po czasie stwierdziłem, siedząc na tym kamieniu i czekając, że nie ma to większego sensu. Dlatego, że te akumulatorki, które tutaj są, no są po prostu słabe, te dołączone. 800 z hakiem miliamperogodzin, o ile dobrze pamiętam, na jednym takim akumulatorku. Tutaj 3000 z hakiem miliamperogodzin. Są różne, 3200 w tych Armytekach albo 3500, były też chyba 2800, jeżeli dobrze pamiętam, czy 2600. W każdym razie, no to jest kilkakrotnie większa pojemność. Jeżeli ja bym baterię z takich Armyteków umieścił tutaj, w tej biedronkowej latarce, to to również będzie działać, bo to jest ten sam typ akumulatora i będzie wtedy działać rzeczywiście dłużej, więc nie ma sensu tutaj patrzeć, ile na tych akumulatorach będzie działać. Producent twierdzi, że 2 godziny, mogę mu uwierzyć, nie muszę. Jeżeli za krótko działa, po prostu warto kupić lepszy akumulator do tej latarki. No ale na start mamy i to jest dosyć ważne, że na start są akumulatory dołączone, słabe, bo słabe, ale jednak takie, że przez te 2 godziny możemy sobie po lesie pochodzić, mniej więcej poświecić. Więc czy warto? No normalnie bym się czepiał, że słabe akumulatory, prawda? No ale w tej cenie niecałe 40 zł za taką latarkę, na tyle mocną, moim zdaniem warto, o ile nie mamy w domu Armyteka po prostu, czegoś solidnego, porządnego. Nagrywam to już po nagraniu właściwego materiału, bo przypomniałem sobie, że nie pokazałem, jak ona w ogóle leży na głowie, a to jest dosyć istotne, jeżeli chodzi o czołówkę. Jak ona leży na głowie. Bardzo dobrze, nie musiałem nic regulować, tak jakby była skrojona pod mój wielki czerep.
No i wygodnie jest. Ta bateria z tyłu tutaj nie gniecie, to jest dosyć istotne. Na gołą głowę, bez czapki można spokojnie ubrać tę latarkę. Jest wygodnie, nie czuję, żeby mi ciążyła, bo to jest jednak dobra opcja, że te akumulatory są z tyłu, a nie z przodu, no bo by to wszystko dyndało. Teraz, no dobra, pomacham tą głową jak idiota. Nic mi tutaj nie lata. A mamy też regulację, czyli ten kąt świecenia mogę sobie ustalić w kilku tutaj poziomach, przeskakuję, tak. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was również na kanał Armyworld, gdzie testujemy sprzęt markowy. Między innymi tam można znaleźć właśnie takie latarki potężniejsze. No i to by było na tyle. Dzięki za uwagę czołgiem i do kolejnego odcinka.